Cześć wszystkim. Dzisiaj jedziemy do Hakone. Malutkie miasteczko położone pośród gór. Dzisiaj moc atrakcji. Kolejka linowa, kolejka górska, rejs statkiem. No i piękne widoki. No mam nadzieję, że jeszcze uda się tutaj nacieszyć górskim powietrzem. No, fajnie, wszystko pięknie, ale zanim zaczniemy, trzeba coś zjeść, bo jest godzina 10. Punkt w zasadzie, a ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. No mój brzuch się domaga jedzenia. Dobra, czekamy na odjazd. Tu jest taka aparatura, tym pociągiem będziemy jechać.
急な勾配やカーブを多く通過いたします。電車とホームの間、足元に大きな。
Przed chwilą wyszedł konduktor z przedziału, gdzie się prowadzi pociąg. Coś zaczął, stanął, wyprostował się, zaczął coś marudzić pod nosem. Przeszedł od początku do końca przedziału, znowu stanął pod drzwiami, pomarudził coś tam i wszedł z powrotem. Na początku myślałem, że będzie sprawdzał bilety, ale nie. Potem myślałem, że sprawdza, czy okna są pozamykane, ale też nie, bo jedno jest otwarte i nie zwrócił na to uwagi. Także no, trudno mi powiedzieć, co on robił. Dobra, tą kolejką żeśmy dojechali do punktu docelowego, a teraz przesiadamy się na taką kolejkę i będziemy jechać dalej do góry. Ścieżka trwa. A teraz będzie kolejny transfer. Znaczy w zasadzie jest już kolejny transfer z kolejki szynowej, która jechała pod górę, na kolejkę linową. Tak, muszę się pochwalić, że zjadłem śniadanie wcześniej, o którym byliście poinformowani. Natomiast dzieje się coś takiego, co spowoduje, że chyba na dłużej zapamiętam te pierożki. One same w sobie nie były może jakoś szczególnie złe. Jak na tutejszą kuchnię były nawet smaczne. Co prawda smaki nie moje, bo jedne były z curry, drugie smak jakichś krewetek. Ale mam dziwne przeczucie.
O, tam. No dobra, no to w końcu zdradzę może jaki powód całej tej wycieczki. No poza tym, że tutaj już są piękne widoki. No liczymy, że jak wyjdziemy jeszcze wyżej, to zobaczymy górę Fuji. A że przy okazji mamy taką fajną wycieczkę. Kolejka zwykła, kolejka górska, kolejka linowa. To nawet spoko, nie? Chwilę, no to nie jest zwykły stół. No poza tym, że to jest okrągły stół, ale ma tu jeszcze coś niezwykłego.
Tam masz miejsce, tam dla ciebie.
Tu jest woda. Ty, mogę ją spuścić nawet, jakbym tu wyciągnął korek. No, a teraz sobie podziwiamy widoki. O, tutaj ładnie, wszystko ślicznie. Pięknie. Trochę chłodniej jest, bo no jednak jesteśmy wyżej. Nie w dolinie, tylko wyżej. No to musi być trochę chłodniej. No i uwaga. Najlepsze jest to, że można tutaj sobie siedzieć i moczyć nogi w gorącej wodzie. Ekstra. A teraz kolejka linowa, taka jak na narty w Krynicy, czy w Szczyrku, czy jeszcze w wielu innych polskich miastach można spotkać.
Yeah, beautiful.
Dobrze. Kolejka idzie bardzo płynnie, jakoś specjalnie nie szarpie na granicach przęseł. A to niespodzianka nas spotkała.
It's kind of creepy.
Nie było tego widać do ostatniej chwili.
Oh yeah, you can like walk around.
Wyskoczyło to po prostu ni z gruszki, ni z pietruszki.
You can walk around this. Smells, yeah?
To żółte to chyba siarka.
Oh.
Siareczka jak złoto.
Już zaczyna się smród.
I tu jest krater wulkanu.
Nie wiem, czy już czujecie i tak będzie Paweł nie mów tam, że śmierdzi, mamo, już chcę stąd iść, bo będzie śmierdzić.
Troszeczkę zaczyna pachnieć.
No śmierdzi.
Ale tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, że będziemy jedli specjalne jajka, które mają czarną skorupkę, bo są tak namineralizowane, że czarna skorupka się na nich tworzy. Uwaga, jesteśmy na krawędzi przepaści. Proszę bardzo, szyba. Nie wiem.
Tutaj lepiej można się przyjrzeć temu, co jest w kraterze. Krater jest zasypany. Tu od razu widać, że próbują blokować te osuwiska, żeby ziemia nie zjeżdżała do środka. Ale widać, że wulkan, mimo że nie jest może w tej chwili aktywny, ale jest drzemiący. No para jest, siarka jest. Sobie drzemie po prostu i czeka na lepszy czas. Mamy pomnik czarnego jajka. O co chodzi z tymi czarnymi jajkami? Otóż przywożą tutaj zwykłe jajka, kurze chyba najprawdopodobniej. Gotują je w tej wodzie, którą tutaj gdzieś można pozyskać z tego krateru drzemiącego wulkanu. No i jak on się ugotuje w tej wodzie, to skorupka nabiera takiego czarnego koloru. No jeszcze takiej akcji nigdy nie widziałem, żeby tyle osób naraz zjadło i jajka. Nawet w schronisku w Beskidach. No dobrze, zaraz ja też jestem ciekawy.
Rozbijamy i będziemy jeść.
Dobra, a to jest moje czarne jajo. Jeszcze jest cieplutkie po gotowaniu. Dobra, skorupka wiemy, że jest czarna. Zobaczymy, jakie jajko jest w środku. Trochę je obrałem. Widać tutaj czarna skorupka, to jest ta część już obrana, czyli w środku jajko jest normalne. Przynajmniej co do wyglądu. No dobra, całe je obrałem. Smakuje jak jajko. Gdyby nie ta czarna skorupka, albo nawet bym nie widział, że to było w czarnej skorupce, nie miałbym szans tego rozpoznać.
Żeby tak razem później. Toalety są tutaj.
No dobra, wchodzimy, proszę, tam bar. Jaka podłoga elegancka. Jeszcze nie byłem na takim eleganckim statku. No, słuchajcie, ciąg dalszy wycieczki. Dzisiaj naprawdę mam full wypas. O, tutaj jest mapka. Startujemy tam, gdzie jest statek i kurs wyznacza niebieska linia. Tutaj mamy maszt, jeden, drugi. Bocianie gniazdo. My idziemy co? Na rufę idziemy. Tam będziemy płynąć. I co ja widzę? Łódki w kształcie łabędzi.
Zakładam, że są tam pedały, trzeba siłą własnych mięśni napędzać ten pojazd. Chociaż nie wiem, czy o łodzi można powiedzieć pojazd. To łódź. I od razu mi się przypomina wycieczka relaksacyjna w Tokio. Po 20 minutach miałem serdecznie dość. Spocony byłem, zmęczony. Na drugim brzegu jeziora całkiem przyjemnie. Mała wioska, sklepik 7-Eleven. W sumie jakby człowiek się uparł, mógłby się tam żywić cały czas. Naprawdę by taniej to wyszło. Taniej, no tanio by to wyszło. Już nawet nie chodzi o to, że taniej. Kupiliśmy teraz tak. Dwa takie trójkąty ryżowe z łososiem, jedno nigiri, 5 malutkich bułeczek, dwie małe kanapki, jedna z jajkiem, druga z szynką, kawa, woda, coś jeszcze. Aha, i dwa szejki. I to wyszło 2700. 4000 to jest 100 zł, powiedzmy, niech będzie, nie? Czyli 2700. No to jakieś, powiedzmy, wyszło, niech będzie, że 70 zł. I w trójkę sobie pojedliśmy. Można to zjeść na śniadanie, ale biorąc pod uwagę, że tutaj też jest mikrofala. Aha, ja wiem, co jeszcze wzięliśmy. Wzięliśmy jeszcze tego corn doga, czyli taka parówka, która jest w cieście z kukurydzy, no zakładam. I jeszcze jedno takie coś ala krokiecik, coś takiego i to wszystko, no naprawdę to można sobie wziąć, zamiast zrezygnować na przykład z kanapki, wziąć sobie tam ze dwa takie corn dogi, no i to robi za obiad, no przecież nie trzeba się napychać tak, żeby brzuch pękał, tylko spokojnie ten, no i powiem, to na trójkę nas kosztowało 7 dych, tak? No to jakby sobie to podzielić przez 3, no to można za 2 dychy zjeść. Tak, myślę, że jakby powalczyć o cenę i ktoś by tak ostro szedł po bandzie i oszczędzał na jedzeniu tutaj, to za 5 dych by przeżył. Tutaj dobija prom. My przypłynęliśmy do tamtej przystani. Tam jest chyba przystań dla pirackich statków, więc chyba dlatego. W tej chwili zmierzamy przed siebie. Tam jest ta konstrukcja drewniana, bardzo charakterystyczna, jeśli chodzi o Japonię. Idziemy sobie tam zrobić zdjęcie.
Cześniemy fotę, ogólnie mieścinka w górach. Proszę bardzo, dookoła góry. Tam parę domów.
Właśnie teraz idziemy do McDonalda.
W końcu dotarliśmy do Tokio z powrotem po całodniowej wycieczce. Jesteśmy na dzielni, na naszej dzielni, czyli Shinjuku. Fajnie, cieszymy się, no spokojnie teraz już sobie myślimy o tym, co by tu zjeść na kolację. Chyba dzisiaj zrobimy coś ekstremalnie nietypowego i zjemy w McDonaldzie. Może będą jakieś przysmaki inspirowane tutejszą kuchnią. W każdym razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia kolejnego dnia. Jeśli ktoś tu kiedyś będzie, to serdecznie polecam wyjazd do Hakone i zrobienie podobnej trasy jak my. To była kolej, kolejka, kolejka górska szynowa, kolejka górska linowa, widok. No nie udało nam się niestety zobaczyć góry Fuji, bo no niestety była dzisiaj niewidoczna. No ale potem jeszcze było rejs po jeziorze, potem jazda autobusem, no i z powrotem pociągiem do Tokio. A wszystko za jedyne 420 zł na 3 osoby. Jeśli chodzi o podróże, wiadomo, jedzenie trzeba sobie zapłacić. Naprawdę tutaj ceny tych wszystkich atrakcji są no tanie, tanie. No jakby tak popatrzeć po prostu to, co dzisiaj zrobiliśmy i się zastanowić, no to naprawdę to jest prawie jak za pół darmo. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.